Zadanie czwarte dotyczy kół. Przeczytajmy. Mamy jakieś dwa koła i wiemy, że promień pierwszego koła jest większy od promienia drugiego koła o trzydzieści procent. Narysujmy sobie takie dwa koła. To jest jakieś pierwsze koło i ono jest większe od koła drugiego. Jeśli przyjmiemy sobie, że promień drugiego koła jest R, to znaczy, że promień pierwszego koła musi wynosić sto trzydzieści procent tego R, bo jest o, zobaczmy, trzydzieści procent ten promień większy. Pytają nas o pola tych kół. No to pamiętamy, pole koła wylicza się ze wzoru pi r kwadrat. Jeżeli zapomnielibyście ten wzór, to on też jest w tablicach wzorów matematycznych. W takim razie pole tego koła policzymy dokładnie identycznie, tylko w miejsce tego R wstawicie te sto trzydzieści procent waszego R i to trzeba podnieść do potęgi drugiej. Zamieńmy teraz te sto trzydzieści procent na ułamek, to jest sto trzydzieści setnych i oczywiście r kwadrat. Tu skróćcie sobie przez dziesięć, czyli tą liczbę oczywiście też musicie podnieść do kwadratu. Czyli po podniesieniu do kwadratu otrzymamy sto sześćdziesiąt dziewięć setnych r kwadrat. A sto sześćdziesiąt set-, sto sześćdziesiąt dziewięć setnych to jest nic innego jak sto sześćdziesiąt dziewięć procent tego pi r kwadrat. No to o ile w takim razie większe jest to pole pierwszego koła od drugiego, skoro to było sto procent, a nam tu wyszło sto sześćdziesiąt dziewięć procent, to znaczy, że jest większe o sześćdziesiąt dziewięć procent. Dopasujmy teraz właściwą odpowiedź. Poprawną odpowiedzią będzie tu odpowiedź D. Pole jest większe o więcej niż sześćdziesiąt procent. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.